Siema, siema widzowie, tutaj NatrunYT, a to jest kolejny film z tego kanału i dzisiaj jesteśmy znowu na backyardzie, ale uwaga, tutaj powstaje hopa, znaczy będzie powstawać nowa hopa, przelotówka, będzie jakby długa, ale płaska. Myślę, że taka będzie fajna po kickerku, idealna, więc zaczynamy się brać do roboty i zobaczymy, jak to będzie. Ja też myślę, że nie, ale dobra.
Ja myślę, że zaraz
O ty! O. <laughs>
górę. To podstawa, widzu.
Tak. O, niedolot! Siemano, siemano, mamy kolejny dzionek i tak ogólnie to zobaczcie, co robię na linii. E, mamy tutaj taką zmianę, robię tutaj e, muldę z mini pompką, znaczy mini pompką, tutaj mam zamiar zrobić taką spoko pompę, żeby fajnie było nabrać prędkości po kickerze, bo prędkości nie ma. Jakoś wsysa właśnie kicker mocno, więc zobaczymy, co się da tutaj zrobić. No i co, ja lecę dalej kopać. Tak to wygląda. Tutaj mamy pompkę. I tutaj lecimy i wyskakujemy. Nie wiem, czy jeszcze nie, jakoś tego nie powiększyć. Znaczy będę to na pewno powiększył, chcę dla testu sprawdzić. To na pewno się całe sypie. To jestem pewien, że to się sypie. Trzeba zrobić tutaj mieszankę. No ale to pewnie już jutro, czyli w sobotkę. A teraz sobie skoczę zobaczyć, jak to na razie jest, jaki poprawić kąt tego, bo na pewno muszę poprawić, bo nie wydaje mi się, żeby z pierwszej próby było dobrze. No to co, dobra, lecę testować. Źle nogi. Uff, uff. Nie działa. E, wrażenia są takie, e, <laughs> pompa działa. E, tutaj trzeba trochę więcej miejsca i, i będzie ok. Siemano, siemano, kolejny dzionek mamy i ogólnie tak to wygląda. E, tutaj kopię kartofelek, miał być dzisiaj skakać kickerka, ale niestety go nie ma, nic nie odpisuje, po prostu zniknął. Dobra, e, jestem już na górze. Prowizorycznie to skończyłem, e, sobie skoczę raz e, i zahamuję przed tym, żeby po prostu na razie nie ten. I, i zobaczymy, jak to będzie na razie.
Oj. No jak widzicie, się wszystko sypie. Hopa jest strasznie miękka, bo jest na razie z piachu. Ale chyba jest ok, jak się zrobi ją bardzo twardo, będzie ok, więc teraz idę to testować. Dobra, teraz spróbuję już to polecieć normalnie. Zobaczymy, jak to będzie. Hmm. Trochę się cykam, że znowu mnie wybije tak jak tam, ale zobaczymy. Ech. Em, no ten, za krótka mulda znowu. Ej, jest o wiele lepiej. Oj. Jest ogólnie lipa, nie wiem jak to naprawić. Jadę na hopkę z dużą prędkością. Znaczy na hopkę, na pompeczkę i ona jakby mnie tak wybija, że przednie koło i ląduje. Po prostu mnie wybija, nie? Chociaż ja pompuję. Jak... Dobra, może teraz, bo mnie jakoś dziwnie wybiło. Ło. I znowu. To mnie wybija i wbija mi potem amor, nie? Że pik, jakby lecę, lecę, chcę spompować, to zamiast pompować, to to mnie wybija i ląduje. Siemano, kolejny dzionek. No i co, jesteśmy na backyardzie. Dalej robię hopeczkę. Jest z nami też tutaj Nathan. On robi tam coś przy drugim kickerze, bo ogólnie teraz już mamy dwa kickery na backyardzie. I